Generalnie chciałbym zrobić coś z In Silence, ale no moi koledzy nie chce mi się grać teraz. In Silence póki co <laughs> mam tylko pięć klipów, a chciałbym coś zrobić ciekawego. Śmieć. Ale ty masz... Ale...
I patrz to w ogóle, Anger. Jak ty poszedłeś, to my zagraliśmy jeszcze jeden mecz, co nie? Ligę Legend i patrz to.
No, no, no. Pokaż.
Patrz tą mechanikę. Patrz. I nie dostał damage'a.
Ale idealnie. Dobra.
O kurde, wyłącz
O i tak.
Ej.
to, wy...
Ej, nie tak głośno!
Ej, słychać mnie?
Cisz, cisz, cisz.
Zmniejszyłem.
Aż, aż tak, panowie?
Ścisz, proszę cię, ścisz już, już.
To...
Tak, aż tak, aż tak, panowie.
Ała! Dobra.
Ale co? O czym czemu mówicie o podaniu konia nagle?
Kto to w gierce zrobił?
Co to było?
Aż doszedłem.
A nie, to za opcja, dobrze mnie słychać?
Okej.
Z cały czas odpalonym mikrofonem, jak debil.
I zrób sobie głośno ten mikrofon, Kajetan, bo słychać cię jak gówno.
Naprawdę?
Tak cicho dosyć. Nie, nie, ciszej, na czterdzieści zrób.
Halo, ej, jebany.
Halo, halo.
E, mniejsza czułość.
Zamknij pizdę, jestem po prostu blisko mikrofonu, żeby nie dostać ganka od starego.
Ała! Dlatego masz...
Czekaj, ja zrobię sztuczkę. Czekaj, ja zrobię sztuczkę. Zrobię sztuczkę, czekaj. To jest dobra. Ej, ej, chłopaki, nie ten przycisk, nie ten przycisk. Mocno nieskulowy, wychowany klimatyka.
Fortnite Battle Bus. Fortnite Battle Bus.
Czekaj, czekaj. Co kto ma?
Chociaż off my ass.
Co kto?
Gram szybciej, ciszej i mam szybciej, szybszą rękę, bo mogę szybciej zwać
Ja jestem
Ja szybciej.
konia.
sierżantem, mam, jestem sierżantem, mam ekstra nabój i mam mapę.
Ja... Gdzie idziemy?
Dobra, chyba szukać. Czemu?
Ej, to dawaj tędy.
Anger, pobieraj, pobieraj Arka.
Sam pysk.
Czemu idziemy w czterech, nie w trzech?
Ej, pajacu. Śmieć.
<laughs>
Jesteś kurwa głupi.
Debile, nie stawaj.
Kowal Maraka, Kowal Maraka po prostu.
To zrobiłem specjalnie.
Nie!
Ja pierdolę. Siema.
Taka na misie. No nie!
Miś, miś debilu.
Co, o, o to chodzi? O to? O, ej, co? Czemu nie działa?
Czemu nie mogę w to wejść?
Dobrze, <laughs> plus jeden akurat.
Cieczka! Ja szybko biegam, co jest?
Mła.
Ale masz gigafiuta.
Ej!
Co?
Szukajcie może rzeczy.
Spierdalaj. Ale ktoś jest kurwa upośledzony.
Ej, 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 ej!
Co?
Brakuje tylko trzech kół i jeszcze czegoś.
Mam jedno koło już.
O, ja, ja zaniosłem, zaniosłem klucze, paliwo. Na farmie będą koła.
Jeszcze brakuje tego, baterii.
Bye bye, kowal!
Ale go goniłeś, zdominowałeś go. Dominacja.
Chodź, a nie, nieważne. Idziemy na farmę, nie?
Chodź, chodź.
Ej, ja byłem na farmie, nic tam nie ma już.
Kurwa, czerwony idiocie.
Czerwony.
Na górę!
Bo to są misie na górze.
Jebany misie.
Nie no, debil.
Fortnite Battle Pass! I just shit!
Kurwa, on tu jest. Na mordę mu skoczyłem, na mordę mu skoczyłem.
Ale go zdominowałem, ale go zdominowałem, ale go zdominowałem. I was the bombs, I just shit it out of us.
Nie, przestań, przestań.
Kampimy tu? Kampimy tu?
Ale po co?
Chce ktoś laczki. Takie lacze.
Patrzymy, czy biegnie, patrzymy, czy biegnie. Patrzymy, czy biegnie.
Na pewno już biegnę, na pewno.
Ja nie mam flesza.
Biegnie, pobieg, pobieg, tam, pobieg tam, pobieg.
Fortnite Battle Pass! I just shit on my ass!
Just shit on my ass, putting on my P C, because I need it.
Snowy, gdzie jesteś? Snowy! Snowy!
Kajtek! Snow!
Fortnite Battle Pass
Snowy!
I just shit on my ass!
on my ass, booting on my P C, because I need it.
Ej, ale ona, ej, ale on nas teraz nie będzie słyszał, bo jest ulewa. O, o, o!
Biegnie, kurwa, biegnie.
Latarki, spamcie latary. O!
Kajetan!
<laughs> Kajetan!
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 O!
Snowy!
Kajetan!
Snowy!
Kajetan!
Widzisz mnie?
Fortnite Battle
Snow...
Widzisz mnie?
Pass!
<laughs> Siema?
Shit on my ass. Dobra, chodźcie po broń, chodźcie po broń, idziemy go zabijać. Zabijemy go.
Nie, useless jest broń. Ej, właśnie, baterię potrzebuję. Bo ja już mam loa generalnie.
Czemu jest maksymalna głośność?
No bo pa- pada.
Bo krzyczę!
<laughs> Nie, nie krzyczysz.
Chodźcie, chodźcie.
No. Chodźmy. O! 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 O!
Idziemy, drużyna.
Ale zdominowany skurwysyn.
Drużyna, drużyna pierścienia za mną.
On przebiegł mi po nodze dosłownie. Wleciał we mnie.
No, we mnie też.
Drużyna pierścienia. Do ataku.
Co ty kurwa S O S wysyłasz?
No. <laughs> Żebyś wiedział. Jak? Jak?
Siema.
Paweł, co tu jest?
Ja potrzebuję... Chłopie, ja potrzebuję baterii. Dajcie baterię, bo nie mam.
Idiota, idiota.
O, skarba bateria.
Nie, bateria, ale ją zjadłem. To są, były tu już, były już dwie i je zjadłem obie. To jest trzecia, to jest trzecia, chodź, chcesz?
Zjadłeś. Tak, tak.
Panowie! No nie!
To jest trzecia bateria, chodź.
Śmieciu!
Chodź, chodź, tak.
Zostaw! Zostaw! Błagam.
Wziąłem, wziąłem.
No. Kurwa, ja umieram. Ej, panowie, zobaczcie. Mam akumulator na kablu.
Ja też mam akumulator.
O kurwa.
No nie, czemu zjedliście
Ej,
Dobra, idziemy do
baterię?
spójrzcie pod siebie i wejdźcie w kogoś.
auta, idziemy do auta.
Stoję na tobie, kurwa.
Wow. Ja w powietrzu chodzę.
To ty, Kowal, weź ten. Śmiecie.
Czekajcie. Kurwa, koło trzy, koło trzy. Wypierdalaj. Ja tu rozwiązuję zagadkę.
Nie.
Kurwa. Rozjebał się, rozjebał się.
Zepsuliśmy.
Kurwa mać, rozjebał się. Dobra, idziemy do auta, chodźcie.
Fortnite Battle Pass.
Szyty. Kasaj nic, nic.
Z tego zapalenia
Ej, ja mam jedno koło jak coś.
To chodź.
Dalej, zakładaj. Akumulator.
Ci debile wzięli wszystkie baterie dla beki.
Posłuchajcie to na chwilę.
Ale ty masz... Ale...
Zostań, zostań, zostań.
Nigdy więcej nie zagram w tę grę.
Sobie.
Biegnie, biegnie. Kogo ma, kogo ma, kogo ma?
Cicho.
Super gierka, pozdrawiam.
Cześć. Gdzie może być koło? Gdzie może być koło? Cześć. Nie. Pieprzony szczur. Pieprzony szczuras.
Pierdalaj, pierdalaj, szczura.
Wywalaj, wywalaj. Już nie mam ładunków.
Nie pisz, nie pisz, nie pisz.
Nie.
Ej, wiecie, że ja was nie słyszę? To co wy mówicie tak cicho?
Jest ktoś tu?
Ja jestem.
Idioto jebany. Chodź do wanny.
Mam koło! Chodźcie, chodźcie na balkon, mam koło, chodźcie! Tam na dole przecież. Tu, chodź. Artur. Odjeżdżamy bez nich?
Bez niego.
Bez niego w sumie, no. Oddałoby.
Okej.
Czekaj, czekaj.
No dobra, chodź.
Cicho. Czerwone było. Ej, to nie w tą stronę chyba.
Nie! Nie! Nie, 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 nie.
Nie, nie.
Nie gadaj. Nie!
Ty, a oni się wyjebali wszyscy.
Ty śmieciu!
Się wyjebali.
Pierdoliłem bez nich. Mogą, no mogą, no, no mogą.
Dobra.
O, kto ananasowy pod wodą ma dom.
Ty, co to za mapa?
Jeśli nie mogę strzelić N Z, to nie jest fajna mapa.
Co to jest za mapa?
Łatwo. <clears throat> Słuchasz mnie? To jest druga mapa w grze. Zimowa. Ej, chodźcie tam. Tam coś jest, chodźcie za mną.
Dobra. A jakby co, to ja dwa razy więcej damage'a zadaję.
To jest Kamczatka, skurwysynu. To jest Kamczatka.
Jak coś to co?
Dwa razy więcej damage'a zadaję.
O, ja mam co? Nie wiem.
I szybkie buty też mam.
Ja szybciej naprawiam samochód.
Fear of Death. Ale my stąd nie mamy uciec, Artur, więc jesteś tak trochę useless jak zawsze.
Ej, to twoja matka to dziwka i życie śmierci.
A twój ojciec, wiesz co?
Dobra, Artur mi się, Artur mi się wydaje...
A wiesz co twój ojciec? A wiesz co twój ojciec?
Nie, nie żyje.
Artur...
Czemu ojciec Artura nie może zjeść burgera?
<laughs> Bo nie żyje.
Ej, <laughs> proszę tak nie mówić.
Przepraszam. Przepraszam.
Chodź.
I mi się wydaje, prezes, że ty powinieneś być przynętą, bo jesteś czarny.
Aha.
A ja jaki jestem?
Biały.
No i słusznie.
Prawilnie jesteś biały. No właśnie.
No dobrze. Tam!
Czarno.
Ej! Stwór tu jest! Ucieka nam, chodźcie.
Gdzie? Łapać go!
Zobacz.
Go łapać, łapać czarnego.
Oj, ale to jest fajna mapa.
Ja mam kurwa pięć F P S-ów na tej mapie przez ten śnieg zajebany.
Stój niewolniku, stój niewolniku.
Mamy łapy.
Stój
Ej!
Broń, łapy, łapy, łapy.
niewolniku, łap, łap. O, pomocy!
Gdzie on?
Skurwysynu, ho, ho, ho. Jebany, kurwa. Chciał mnie zabić. Dobrze ci tak, skurwysynu.
Dostał.
Nie no, A D carry straciliście, widzowie.
Mamy jeszcze trzech.
Ta, ty jesteś człowieku niewolnikiem moim teraz, bo to jest mój stwór.
Ej! Ej, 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 zacznijcie mówić na szybko, żeby on tu przybiegł.
Oooo!
O, dokładnie w ten sposób. O, tak. Jeszcze skaczcie, w ogóle biegajcie i wszystko. Będzie fajnie. To był bardzo dobry pomysł, tak szczerze. Dostał.
<laughs> Dzięki.
Wy wiecie, wy wiecie kurwa, że wy macie do niego strzelić, jak on kogoś łapie, nie? Może wy jesteście kurwa głupi.
Ja do nie... Zamknij mordę.
Ej, Artur, chodź, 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 chodź. Musimy się razem tutaj trzymać. On nas będzie brał do budynku. Mam pięć strzałów. Nie mam flashlighta, będziesz musiał strzelać. Tak jak ja cię uratowałem, tak ty mnie musisz. Jeszcze kajtka raz uratowałem chyba.
Mam trzy strzały.
Ja pięć. Gdzie ty je wywaliłeś? Ja każdy trafiłem. Nie, jednego nie trafiłem.
No bo tylko my strzelamy.
Bez kitu. <laughs> Ty no, kowal to na starcie padnie. Kurde. Muszę... Ej, kamienie mamy przecież. Rzucaj kamienie.
Jak się kamienie rzuca?
Nie wiem, ja mam pod kół.
Kurwa śnieżki. Kurwy syn jebany, trafiłem go.
Czyli... Zostałem tylko ja. O! Łatwo. Frajer. Wygrałem, panowie.
Wow, zabiliście go.
No, dla was to wygrałem. Ja z Funkrajem wiemy, jak wygląda granie Rejkiem. Wy nie wiecie jeszcze.
Ja chcę zagrać pierwszy.
Ja wiem.
Ja chcę zagrać pierwszy.
Dobra. E...
Dobra.
Jak mnie teraz słyszycie, Czernychu?
Ała! Ała! Zamknij się, proszę!
Ty, kurwa, jakieś cheaty.
Łatwo?
Czekaj, co?
Serio? Jestem krzaczkiem!
Naprawdę, ciebie złapałem dwa razy, Artura złapałem dwa razy, Kowala raz, a Kraja ani razu.
Ej, ej, słuchaj, ej, dam ci radę.
No, no.
<laughs> Szukaj, jak Artura.
Zacznijcie grać normalnie, skurwysyny.
<laughs> Co to?
Goni go! Goni go! Go!
Gdzie jest Funcry?
To, no i co? Bawicie się, fajnie, fajnie się bawicie.
Gdzie jest Funcry? Gdzie jest Funcry?
Mam to nagrane na klipie, mam to nagrane.
Gdzie jest Funcry? Gdzie jest Funcry?
Ale szukaj, szukaj Artura, bo <laughs> Artur płacze, że Far Cry go zabił kilka razy.
Ja wiem przecież, bo mi powiedział.
Chcesz rzucić kamieniem?
No dawaj.
Kurwa, przeleciał przez ciebie. Jo, nie mogę.
Dobra, ej, łap kowala, łap kowala!
Pierdolił.